Jakiego psa stróżującego wybrać? Jeśli zadałeś sobie takie pytanie, zadałaś sobie takie pytanie, to już mamy połowę sukcesu. Gdy zaczynamy się zastanawiać, jakiego psa potrzebujemy, do czego tego psa potrzebujemy, to już jest bardzo dobry krok, żeby wybrać w odpowiedni sposób. I tutaj pamiętajcie, że psy stróżujące, można powiedzieć, dzielimy na te, które mają nas ostrzec i to wtedy psy, które nie muszą być jakieś bardzo duże, to są psy, które po prostu mają być czujne i mają nas ostrzec, że ktoś chodzi, że coś się dzieje. Pamiętajcie też, że tutaj trzeba pamiętać o tym, że no zbyt duża czujność, zbyt duża szczekliwość to bywa problematyczną rzeczą. Oraz na te, które nie tylko nas ostrzegą, ale też mogą nas obronić, mogą tego danego terenu, czy też nas pilnować, w znaczeniu mogą go obronić, czy też nas mogą bronić. I tutaj taki pies już jednak musi być troszkę bardziej większy, tak żeby był w stanie no jednak tego terenu dopilnować. Kilkukilogramowy pies tutaj no nie do końca się sprawdzi. Pamiętajcie tylko, że pies stróżujący, choćby to był 100-kilogramowy Kaukaz, jest jednak niewystarczający, jeśli po drugiej stronie będzie ktoś zdeterminowany, ktoś, kto jednak stwierdzi, że no, chce coś zrobić nie takiego jak trzeba. Wtedy nawet 100-kilogramowy pies niestety mu nie przeszkodzi. Będzie o wiele większym problemem niż ten 6-7 kilogramowy ratlerek, ale jednak tutaj trzeba pamiętać, żebyśmy nie do końca byli przekonani, że mając psa stróżującego już jest wszystko ok i że już nic nam nie zagraża. Tak żebyście wiedzieli. Oczywiście niedocenianie psów stróżujących też jest no, dużym błędem. Niektórzy wręcz uważają, że psy stróżujące, psy, które nas ostrzegą, no to w ogóle w dzisiejszych czasach bez sensu. No, ja tutaj się z tym nie zgadzam. Teraz może przejdźmy do tego właśnie, że należy po pierwsze wybrać, czy chcemy po prostu psa, który nas będzie ostrzegał, czy też psa, który będzie spełniał funkcję psa stróżująco, odstraszająco, obronnego, ponieważ to odstraszanie też jest bardzo ważnym elementem. Niektórzy, widząc już psa, zastanowią się kilka razy, ponieważ choćby to był nawet owczarek szkocki długowłosy, czyli pies, którego znamy z filmów, bajek jako Lassie, to on jest naprawdę doskonałym stróżem. Ale niektórym się wydaje, że to taki łagodny, spokojny piesek i on nic nie zrobi i Można do niego podejść. No nie polecam. Te psy <laughs> naprawdę mają dosyć silny instynkt stróżowania. Ale tutaj musimy wybrać. I tu oczywiście przekłada się to na wielkość. A to też ma znaczenie, ponieważ kiedy decydujemy się na psa, to ta wielkość też powinna być jednym z tych czynników, które wpływają na naszą decyzję. Nie wszyscy jesteśmy w stanie sobie pozwolić oczywiście na psa bardzo dużego. Albo nie mamy miejsca, żeby na przykład mu zapewnić odpowiednie warunki, albo też po prostu nie chcemy, ponieważ nie mamy go w jakiś sposób transportować i tak dalej. Tu też jest ważna sprawa, że ta wielkość psa też ma znaczenie. Nie każdy z nas może sobie pozwolić nawet na tego 30-kilogramowego owczarka niemieckiego i musi na przykład mieć psa, który go ostrzeże, ale który na przykład jest wielkości wspomnianego wcześniej ratlerka, który jako stróż, ostrzegacz jest bardzo skutecznym rozwiązaniem. Następną rzeczą, która powinna być wymieniona jako pierwsza, to oczywiście nasz czas i nasze umiejętności. Ponieważ duża część psów, które wrzucamy do tego worka z nazwą psy stróżujące, to psy wymagające albo pod względem ruchu, albo pod względem socjalizacji, wychowania, prowadzenia. Ktoś, kto decyduje się na przykład na owczarki belgijskie jako psy stróżujące, no musi wiedzieć, że to nie jest prosta sprawa i to jest pies pracujący, któremu musicie zapewnić wiele, wiele, wiele treningu dziennie. Do tego trudny pies, tak to nazwijmy, tutaj należy to zaznaczyć, że to jest trudny pies. Podobnie będzie w przypadku tych olbrzymów, takich jak Kaukaz, owczarek środkowoazjatycki, czy nawet troszkę mniejszy, ale nadal bardzo duży rottweiler. To psy, które trzeba wychować. Trzeba im poświęcić dużo czasu, trzeba je socjalizować, trzeba je nauczyć. To nie jest prosta sprawa. W przypadku dużej części tych psów to nie jest prosta sprawa. I tutaj to powinno być na początku, zaraz po tym, gdy powiedziałem, że gdy już zaczęliśmy sobie zadawać pytania o to, jakiego psa chcemy, czyli to podstawowa rzecz, to drugą rzeczą powinno być, czy my sobie z nim poradzimy, czy my zapewnimy mu wszystko to, czego ten pies oczekuje. Są psy, które potrzebują przestrzeni. Kaukaz, owczarek środkowoazjatycki, to psy, które potrzebują przestrzeni do stróżowania. Inne psy mają inne wymagania. Wspomniane owczarki belgijskie. Bardzo dużo ruchu, bardzo duża potrzeba szkolenia, pracy. Owczarek niemiecki też. Każdy pies ma swoje potrzeby, które musimy mu zapewnić, żeby było wszystko tak jak trzeba. Więc po pierwsze, Ten pies stróżujący, czy ma być tylko ostrzegaczem, czy też psem stróżującym, który odstraszy swoim wyglądem, swoją obecnością, ale kiedy trzeba też będzie w sposób aktywny bronił tego terenu, czy też bronił nas. Kolejną rzeczą jest wielkość, mocno skorelowana z właśnie tą funkcją, czy to odstraszania, czy też również bronienia. Kolejną rzeczą, która powinna być jako pierwsza, to jaki ten pies jest. To nie może wyglądać w ten sposób, że słyszeliśmy, że dobermany to dobre psy stróżujące, wielkość mniej więcej nam odpowiada, decydujemy się na dobermana, a na przykład cały dzień nas nie ma w domu i na przykład nigdy nie mieliśmy do czynienia z psami i nie poświęcimy temu psu nawet ułamka tego czasu, który powinniśmy, żeby on miał takie warunki jak trzeba i żeby był wychowany w odpowiedni sposób. I tutaj może przejdźmy do takich propozycji. Jeśli chodzi o psy, które mają tylko ostrzegać, to psy, które mogą być nieduże. I tutaj może być to ratlerek, może być to York, czyli nieduże psy o takich bardzo czujnych charakterach. Tylko że bardzo często ten czujny charakter w przypadku tych małych psów wiąże się ze szczekliwością. No ale wybieramy małego psa, który może nas nie obroni, ale może próbować, ale który nas ostrzeże, który jest czujny. Jeśli chcemy psy, które będą i odstraszały, i psy, które będą ostrzegały, to tutaj już mamy owczarki niemieckie, mamy dobermany wspomniane. Owczarków belgijskich tutaj jednak do tylko stróżowania nigdy bym nie polecił. Mamy rottweilery, mamy całą masę psów, takich jak na przykład owczarek szkocki długowłosy, który potrafi być łagodnym, fajnym, miłym towarzyszem, ale też potrafi ostrzec. On może nie odstraszy, ale jednak już należy do psów, które nas ostrzegą i kiedy trzeba będzie nas bronił. No tylko że ten wygląd raczej sugeruje, że to pies, wielu osobom sugeruje, że to pies bardzo łagodny. No jeśli ktoś widział reagującego, ostro reagującego właśnie takiego psa, no to może być zdziwiony. Raz byłem tego świadkiem i byłem bardzo zdziwiony. Później mamy psy, które oczywiście też będą pilnowały, będą stróżowały, tylko nie są tak aktywnymi szczekaczami jak na przykład owczarek niemiecki czy też doberman, czyli grupa psów, które są takimi bardziej pasywnymi stróżami, które reagują wtedy tylko, kiedy muszą. Czyli wspomniane Kaukazy, owczarki środkowoazjatyckie, psy trudne, jeśli chodzi o wychowanie, psy bardzo trudne, psy, w przypadku których decyzja, którą podejmujemy, żeby się na nie zdecydować, no tutaj musimy się wiele razy zastanowić. Tu od razu zapraszam na moje filmy, gdzie wymieniałem te przeróżne psy i w przypadku tych takich olbrzymów, one potrzebują teoretycznie mniej czasu spędzonego z nami. W praktyce fajnie by było, żeby tego czasu z nami było dużo, ponieważ to przekłada się na ich fajniejsze zachowanie i są to psy, które najczęściej potrzebują przestrzeni.
sporo przestrzeni. Więc powiedzmy sobie, czego potrzebujemy od psa i pamiętajmy, że na początku to nadal pies, który musi być z nami. To pies, któremu musimy zapewnić nasz czas. To nie może być tak, że wybraliśmy tylko psa i on będzie tylko pilnował. No to sobie alarm kup. Kamery zainstaluj, a nie kupuj psa. Więc pies stróżujący to po prostu pies przyjaciel, towarzysz, pies, który jest z nami, a który potrafi nas ostrzec, który potrafi przypilnować, który odstraszy, który w przypadku niektórych psów obroni. I o to chodzi. Wybierając psa stróżującego, pamiętajcie też o szczekliwości. Musicie zdecydować się na psa nie jako tylko stróż, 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 tylko decydujecie się na psa, który będzie waszym towarzyszem, któremu będziecie musieli tyle samo czasu, a niekiedy więcej poświęcać jak każdemu innemu psu. Ponieważ bardzo często psy stróżujące to psy wymagające więcej czasu niż taki średni statystyczny burek. No więc jeśli chcieliście nazw, jeśli chcieliście rzucania tutaj przeróżnych nazw psów, to będę próbował podlinkowywać tutaj w materiale i będę mówił o tych psach niedużych i o tych psach większych. Pamiętajcie, że skupianie się tylko na tej funkcji stróżowania przy wyborze psa, no to nie do końca coś prawidłowego. I mam nadzieję, że wy, którzy obserwujecie, oglądacie te materiały, o tym doskonale wiecie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Dziękuję za wsparcie poprzez Patronite'a, poprzez postawienie symbolicznej kawy, poprzez możliwość wsparcia, poprzez komentarz z super podziękowaniem. Bardzo Wam za to dziękuję i zapraszam ponownie. Pamiętajcie, że pies stróżujący, pies ostrzegający, pilnujący to zwykły pies i musicie mu zapewnić wszystko to, czego potrzebuje.